Różańcowa Pani nieba ziemi, pozdrawiamy Cię głosy naszymi.
Niezwykłe wrażenie na dzieciach, którym objawiała się Matka Boża, było światło, które wychodziło z jej serca. Później Franciszek powiedział, że zostały w tym świetle ogarnięci miłością i żarem samego Boga. To właśnie dlatego w tradycji nabożeństwa w Fatimie jest to rozdawanie światła zapalonego od świecy maryjnej. Przyjmijmy zatem to światło jako samego Boga.
Przez różaniec Twej pomocy czeka Różańcowa Dziewico Maryjo.
Boże, światłości prawdziwa, źródło światła wiecznego, oświeć serca wiernych, aby wszyscy, którzy zgromadzili się w tej świątyni z płonącymi świecami, mogli kiedyś oglądać blask Twojej chwały. Przez Chrystusa Pana naszego.
Po odśpiewaniu hymnu wyszli w stronę Góry Oliwnej. Wtedy Jezus im rzekł: Wszyscy zwątpicie we mnie. Jest bowiem napisane: uderzę pasterza, a rozproszą się owce. Pozostawać z Jezusem na modlitwie w ogrodzie oliwnym to uczyć się modlitwy żarliwej, a przez nią poznawać wolę Bożą, działanie opatrzności w swoim życiu i wszystko składać w ręce Boga. Wszystko, co jest trudem, udręką, cierpieniem i poniżeniem. Niech pomaga do tego świadomość, że w kielichu udręki Chrystusa byłem ja także ze swoimi grzechami.
Rzekł do nich Piłat: Cóż więc mam uczynić z Jezusem, którego nazywają Mesjaszem? Zawołali wszyscy: Na krzyż z nim! Namiestnik odpowiedział: Cóż właściwie złego uczynił? Lecz oni jeszcze głośniej krzyczeli: Na krzyż z nim! Piłat, widząc, że nic nie osiąga, a wzburzenie raczej wzrasta, wziął wodę i umył ręce wobec tłumu, mówiąc: Nie jestem winny krwi tego sprawiedliwego. To wasza rzecz. A cały lud zawołał: Krew jego na nas i na dzieci nasze. Wówczas uwolnił im Barabasza, a Jezusa kazał ubiczować i wydał na ukrzyżowanie. Boski Zbawicielu, przez Twoją mękę ukoronowania koroną cierniową i ból wyszydzania uwolnij świat od fali rozpasania i pychy żądnej władzy. Okaż się Panem w świecie, który stworzyłeś i obmyłeś w krwi swojej. Po drodze krzyżowej Jezusa trzeba iść powoli, odnajdywać różne ślady, ożywiać w sobie różne myśli i uczucia, wzrastać w świętym poznaniu i kontemplacji. Tak zapewne chadzała nią Maryja. Trzeba próbować jej towarzyszyć. W męce Zbawiciela wybielać swoje winy i nabierać sił do podejmowania ciężaru swego życia, aby przynosiło owoce.
Chrystus w swoją świętą ofiarę włączył i mnie. Jestem cząstką Jego ciała i moje życie ma być żywą, świętą ofiarą, darem dla Pana Boga. W męce Chrystusa, napisał Benedykt XVI, cały brud świata wchodzi w kontakt z nieskończenie czystym, z duszą Jezusa Chrystusa, a przez to samo z samym Synem Bożym. Sam Bóg czyni siebie miejsce pojednania i w swoim Synu bierze na siebie cierpienie. Sam Bóg ofiaruje światu swą nieskończoną czystość.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.